Czołem. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zamontować głowicę termostatyczną do grzejników typu Danfoss. Mamy dzisiaj tutaj fajną nową głowiczkę renomowanej duńskiej firmy Danfoss. Akurat ta głowica pasuje nam do zaworów o wymiarach 22,9 na 25 mm i świetnie sprawdzi się na tego typu grzejnikach. W moim przypadku grzejnik Danfoss posiada zawór typu RA o wskazanych parametrach. Standardowo taki zawór posiada małe plastikowe pokrętło o oznaczeniach plus i minus wraz ze strzałką wskazującą kierunek kręcenia w stronę ciepła lub zimna odpowiednio. No i przejdziemy już może bezpośrednio do montowania naszej głowicy. Najpierw należy zdemontować korek ochronny na zaworze grzejnika. Odkręcamy nasz koreczek i widzimy tu oznaczenia. Oznaczenia w skali od 1 do 7. Możemy ustawić sobie dowolną liczbę. Należy tylko pamiętać, że jedynkę ustawiamy w przypadku, gdzie nie potrzebujemy aż tak dużo ciepła od grzejnika. Natomiast jeśli chodzi o siódemkę, oznacza to, że grzejnik da nam z siebie najwięcej ciepła, ile się da. Zależy wszystko od wysokości piętra, usytuowania kotła i tak dalej. Ja wybieram złoty środek i ustawiam go na pozycji powiedzmy 5. Następnie bierzemy naszą głowicę termostatyczną. Warto też wspomnieć, że posiadana głowica jest tak zwanym typem głowicy zatrzaskowej, czyli RA-click, tak jak tu jest podane. I należy powiedzieć, że przed montowaniem głowicy należy ją ustawić na pozycję 5. Tutaj. Otóż następnie montujemy naszą głowiczkę na zawór. Słyszymy charakterystyczny zatrzask i to już jest wszystko. Nasza głowiczka jest prawidłowo zainstalowana jak u siebie. Dziękuję Wam za uwagę. Zostawiajcie łapkę w górę i życzę Wam miłego dnia. Do widzenia.